Siema, ja jestem Maskowiec. I dzisiaj zrobimy sobie co sądzę o Krystianosie, ale zanim to mam dla was ważną wiadomość. To jest przedostatni odcinek z tej serii. Ostatni, jak wiecie, będzie o Psychosobczaku. Jeśli ktoś czytał komentarz, yy, yy, który yy, da, dał Piotr dwa tysiące siedem, a ja mu odpowiedziałem, że finałowy odcinek będzie o Psychosobczaku. No, no to tak. I pewnie jak się skończy ta seria, to nie wiem, co będą komentować, więc najprawdopodobniej przez dłuższy czas nie będą się pojawiać filmy, ale jednak może tam się czasem pojawią. Tak więc co sądzę o Krystianie, że Krystianos bardzo fajny youtuber, tak poza kamerami też bardzo fajny, ekstra, no po prostu znam go prywatnie. Ja wszystkich youtuberów, o których nagrałem komentary, znam prywatnie, żeby nie było. No i jest miły. No, w sumie tak. Więc nie zapominajcie dać subskrypcji mu i mi. A finałowy odcinek się zbliża bardzo i pewnie będzie już niedługo. Czyli możliwe, że jutro. Na razie.